Jak usuwać wyroby z azbestu tak zwanego miękkiego? Na początku muszę wskazać, jaka jest różnica między azbestem twardym a miękkim. Jeżeli subskrybujesz ten kanał lub oglądałeś inne moje filmy, na pewno już wiesz, ale dla osób, które pierwszy raz mnie widzą, to wyjaśnię. Przede wszystkim wyroby z azbestocementowe to są wyroby, gdzie zawartość azbestu jest około 15%, a reszta to jest cement, beton. W związku z powyższym popularna taka plotka, popularny taki fake na temat azbestu to jest coś takiego, że mówi się, że wyroby azbestowe szkodzą dopiero jak się je łamie. Jest to prawda, ale tyczy się tylko wyrobów azbestocementowych. Jeżeli mamy mówić o wyrobach z azbestu miękkiego i o usuwaniu wyrobów z azbestu miękkiego, pojawia się inny problem. Mianowicie azbest miękki to jest wtedy, kiedy zawartość azbestu jest więcej niż 15%. Jego waga objętościowa, czyli jego metr sześcienny jest lżejszy niż tona, a zmieszany on jest często z materiałami mało trwałymi. Chodzi o to, że te materiały, z którym jest zmieszany, nie trzymają go, można powiedzieć, w ryzach, tylko po prostu uwalniany jest ten azbest w trakcie zwykłego użytkowania materiałów. I ilość tego azbestu może być duża, może być 16, może być 20%, ale może być 98%, jak to jest na przykład w przypadku izolacji ogniochronnej budynku. W innym filmie mówiłem o konstrukcjach szkieletowych budynków i o tym, jak kiedyś były zabezpieczane konstrukcje stalowe przed pożarem, ponieważ stal już w temperaturze 240 stopni robi się plastyczna, więc wyroby stalowe są zabezpieczane, kiedyś były zabezpieczane azbestem, po to, żeby ta stal, że tak powiem, wolno się nagrzewała. Jedna z opinii na temat, dlaczego zawaliło się World Trade Center po uderzeniu samolotów, jest właśnie taka, że ten azbest był tam źle położony. W każdej z wież World Trade Center było około 1000 ton azbestu w takiej czystej postaci. To był azbest miękki. Ale azbest miękki znajdziemy nie tylko, jeżeli chodzi o izolację stalową konstrukcji stalowej budynku, ale znajdziemy go również w piwnicach, jeżeli mieszkasz w budynku z wielkiej płyty. Bądź może to być nawet w domku jednorodzinnym, jeżeli masz rurę ciepłowniczą zaizolowaną w taki sposób, że wydaje się, jakby ona była oklejona gipsem, to najprawdopodobniej mamy do czynienia z gipsem azbestowym. Wyglądało to tak, że albo gotowa mieszanina przyjeżdżała na budowę, albo przyjeżdżał osobno gips, osobno azbest, on był mieszany. Gips tam miał za zadanie po pierwsze izolować, bo azbest miał tam zadanie przede wszystkim izolować, bo azbest jest świetnym izolatorem. Dodatkowo miał trzymać ten gips w kupie, bo gdybyśmy samym gipsem obkleili taką rurę, to by się to wszystko popękało i porozwalało.
Inne miejsce, gdzie znajdziemy wyroby z azbestu miękkiego, to jest na przykład płyta Sokalit. Jeżeli mieszkasz w Polsce i mieszkasz w budynku z lat 70. i wydaje ci się, że jakieś tam elementy tego budynku są zrobione z płyty kartonowo-gipsowej, to jest duża szansa, że się mylisz, bo w tamtych czasach w Polsce za dużo nie było płyt kartonowo-gipsowych, natomiast mnóstwo było płyt tak zwanych sokalit, czyli płyt gipsowo-azbestowych. Gdzie jeszcze? Jeżeli mieszkasz w budynku, że tak powiem, gierkowskim, a masz albo miałeś na podłodze płytki PCV, linoleum, gumoleum, jak to nazwiemy, nie ma znaczenia. Pod spodem możesz znaleźć klej azbestowy. To też oczywiście azbest miękki. Jak tylko jesteśmy w budynku, gdzie azbest miękki jest, to go wchłaniamy. Jeżeli pracujesz w jakiejś starej fabryce, w której są takie stalowe kanały wentylacyjne pod sufitem, mające za zadanie albo odprowadzić zanieczyszczone powietrze, albo wprowadzić świeże, to jest duża szansa, że w środku w tych kanałach są na przykład płótna azbestowe jako tłumiki drgań. Chodzi o to, że gdyby powietrze przepuścić przez taki kanał, bardzo by brzęczało i płótno azbestowe miało właśnie takie zadanie. Jeżeli jesteś mechanikiem i rozbierasz stare samochody, to w uszczelkach kolektora wydechowego, w uszczelkach pod głowicą, w reparaturkach rur wydechowych ze starych czasów możesz znaleźć azbest miękki. Jeżeli masz do czynienia z budownictwem, z remontami starych budynków, do czynienia z płytami, z piecami kaflowymi, z jakimiś innymi piecami starymi, to jest duża szansa, że były izolowane sznurem azbestowym. I takich elementów azbestowych z tak zwanego azbestu miękkiego znajdziemy dużo. I dzisiaj chciałbym, żebyśmy porozmawiali o tym, jak powinno się usuwać i jak zabezpieczać się do takich prac. Przede wszystkim musimy wziąć pod uwagę, że każde zabezpieczenie pracownika do pracy z jakimś zagrożeniem powinno być dostosowane do ryzyka i do poziomu zanieczyszczenia, jakie jest. Jeżeli mówiliśmy w innych filmach o tym, że przy wyrobach azbestocementowych wystarczy maska, według polskich przepisów nawet papierowa, taka ta zwykła FFP3 lub półmaska P3, to dlatego, że wyroby azbestocementowe traktuje się jako pracę niskiego ryzyka, przynajmniej według niemieckich przepisów, bo u nas się tego nie wyszczególnia, czy norweskich, czy belgijskich, bo na tamte kraje też szkolę. Więc jeżeli chodzi o zabezpieczenie do wyrobów z azbestu twardego, to jest stosunkowo proste. Półmaska, kombinezon przeciwpyłowy, niemalarski i generalnie to by mogło wystarczyć.
No i spryskiwanie tego azbestu przed usunięciem gruntem bądź wodą według polskich przepisów, według wszystkich innych krajów czy wytycznych Unii Europejskiej gruntem do kamienia, co ma powodować, żeby ten pył się nie ulatniał, nie latał w powietrzu w trakcie prac albo przed nimi, albo już po nich. Natomiast jeżeli chodzi o wyroby z azbestu miękkiego, jest troszkę inny problem. Po pierwsze, stężenie azbestu w powietrzu jest dużo większe, więc samo założenie maski, a tym bardziej takiej maski FFP3, czyli takiej zwykłej papierowo-szmacianej, która według mnie w ogóle nie chroni, ale ma odpowiednie atesty, więc to jest moja opinia. No, założenie takiej maski byłoby, delikatnie mówiąc, idiotyczne do wyrobów z azbestu miękkiego. Już według mnie najsłabszym zabezpieczeniem to będzie maska, półmaska gumowo-kauczukowo-silikonowa z filtrami oczywiście co najmniej P3. Świetnie by było, gdybyśmy zastosowali pełną twarzową maskę z zewnętrznym filtropochłaniaczem. I tak stosuje się jak szkole w Norwegii, w Belgii, w Danii, w Niemczech. W naszym kraju problem jest taki, że przede wszystkim problem finansowy. Taka maska z zewnętrznym filtropochłaniaczem kosztuje około 3000 zł, więc bardzo mało firm budowlanych stać na taką maskę. <clears throat> Więc jak już z jakichś względów nie założymy takiej maski z zewnętrznym filtropochłaniaczem, to co najmniej półmaska P3. Oczywiście kombinezon przeciwpyłowy, jednorazowy. Natomiast musimy się zastanowić, ponieważ ten azbest już, tak jak powiedzieliśmy, sam lata w powietrzu, jak już tylko wejdziemy do takiego budynku, to żeby to mądrze zrobić, dobrze by było zminimalizować przestrzeń zanieczyszczenia, bo przy usuwaniu azbestu miękkiego logiczne jest, skoro on jest mniej trwały, mniej związany, że ten azbest, jak będziemy uszkadzać te elementy, większe jego stężenie będzie w powietrzu. Dodatkowo przy wyrobach z azbestu miękkiego najczęściej nie da się go usunąć w całości, bo tak jak mówiliśmy o azbeście twardym, na przykład płytę eternitową, w czystej teorii jesteśmy w stanie w całości zdjąć z dachu i zapakować ją w folię. Natomiast jeżeli mówimy o izolacji ogniochronnej konstrukcji stalowej, to nie ma możliwości jej zdjąć w całości. Musimy ją jakoś zeskrobać z tego elementu stalowego. Jeżeli mówimy o izolacji rury ciepłowniczej, to też musimy ją zdjąć. Oczywiście możemy uciąć rurę razem z azbestem i tak ją zapakować, ale samo cięcie już będzie ingerowaniem w strukturę materiału azbestowego i uszkadzaniem dodatkowym, co powoduje, że więcej tego pyłu będzie latało w powietrzu. Więc jeżeli mamy do czynienia z azbestem miękkim, dobrze byłoby wydzielić z folii zmniejszenie przestrzeni, w jakiej jest ten azbest się znajduje. Załóżmy, że za moją ścianą jest azbest, jest płyta sokalit i chcemy ją usunąć, to fajnie by było w takiej przestrzeni minimalnej, ale takiej, żebyśmy się mogli poruszać, na przykład, nie wiem, 2 metry od ściany, zrobić taką ściankę z folii. To spowoduje, że jeżeli tą płytę będziemy uszkadzali, bo nie da się tego nie uszkadzając, reszta pomieszczenia nie będzie zanieczyszczona przynajmniej jakimś większym stężeniem, ponieważ ono już jest zanieczyszczone przez to, że ta płyta tu jest, załóżmy, ale nie będzie dodatkowego tego zanieczyszczenia. Czyli zmniejszamy przestrzeń do minimum, jak tylko możemy. Jeżeli mówimy o usuwaniu rur ciepłowniczych z piwnicy, fajnie by było, żeby pierw z piwnic powynosić rzeczy, żeby ten pył nie osadzał się na elementach, które tam są, jakichś rzeczach. I potem też zmniejszyć tą przestrzeń. Idealnie by było rozłożyć folię na ścianach i na podłodze po to, żeby potem nie musieć tego posprzątać, zwłaszcza jeżeli mamy do czynienia ze ścianami, które są porowate i te pyły azbestowe mogą gdzieś tam się wchłonąć w tą ścianę, w szczeliny i tam zostać. Kolejnym elementem fajnie by było zabezpieczyć kanały wentylacyjne, czyli spowodować, żeby ten azbest, który my tutaj załóżmy uszkadzamy, nie latał po całym budynku i nie zatruwał na przykład przez otwarte okna wszystkich sąsiadów wkoło. Więc zaklejamy okna, zaklejamy kanały wentylacyjne. Problem jest tylko taki, że jeżeli tak zrobimy i będziemy tam pracowali, to się po prostu udusimy. W związku z powyższym dobrze by było wtłoczyć jakieś świeże powietrze z zewnątrz, zrobić jakąś czerpnię na zewnątrz i za pomocą jakiejś rury wprowadzać powietrze do środka. No ale jak wiemy z podstawowych klas z lekcji fizyki, mam nadzieję, że wiemy, stworzy nam się nadciśnienie. W związku z czym to nie będzie dobre, bo skoro odizolujemy sobie to pomieszczenie w jakiś sposób folią, stworzymy nadciśnienie, to to nadciśnienie może nam uszkadzać tą folię albo przynajmniej połączenia. Więc dobrze by było zrobić też wyciąg tego powietrza z pomieszczenia. No ale zaraz Państwo powiecie, jak to wyciąg powietrza z pomieszczenia, jak przed chwilką mówiłem o odizolowaniu pomieszczenia, żeby nikt się nie wdychał azbestu w okolicy. No więc taki wyciąg, stosuje się takie centralki wentylacyjne, które zanim wyciągną to powietrze, przefiltrują je przez filtr co najmniej HEPA, który zbiera zanieczyszczenia, zwłaszcza te najgorsze, najmniejsze, które mogą się nam dostać do płuc. Więc jak zastosujemy taki wyciąg, i filtr, który będzie zabezpieczał to wszystkich w koło, czyli będzie wyciągał to powietrze, ale będzie je filtrował, no to już mamy połowę sukcesu. Jesteśmy przygotowani niejako, mamy przygotowane przynajmniej pomieszczenie, że wejdziemy tam. Mamy odizolowane otoczenie, czyli nikt w koło budynku, ani w tym budynku, w innych miejscach nie będzie wdychał azbestu i mamy pewność, że się nie udusimy. Dodatkowo mamy maski, które spowodują, że nie wchłoniemy tego azbestu do płuc, a przypominam, na innych filmach tłumaczę, szkodliwość azbestu póki co jest udowodniona największa na płuca, więc to miejsce najbardziej chronimy. Pojawia się jeszcze kilka problemów, ale już jest nieźle, jeżeli chodzi o przygotowanie tych prac. Kolejnym problemem są buty. Ponieważ w przepisach jest napisane, że i w dobrych praktykach Unii Europejskiej jest napisane, że buty mają być takie, żeby nie zbierały azbestu, czyli bez sznurówek. Chodzi o to, że jeżeli będę miał zwykłe buty robocze i dzisiaj je stosuję przy azbeście, ale mam maskę, kombinezon, na butach osiądzie załóżmy milion włókien azbestowych. Jutro pójdę do innej pracy, a ona już nie będzie związana z azbestem, więc nie będę miał ani maski, ani kombinezona, to ten azbest z butów czy z rękawic będzie latał w powietrzu. Rękawice oczywiście mogę za każdym razem wyrzucić, ale butów raczej nie wyrzucimy. W związku z czym powinno się mieć buty takie, z których ten azbest można spłukać. Problem jest jeszcze taki, że nie znalazłem na naszym rynku, i zresztą nie tylko na naszym, butów, które po pierwsze nie mają sznurówek, po drugie nadają się do wielu rodzajów prac budowlanych. Bo jeżeli powiemy sobie o usuwaniu ściany, tak jak powiedziałem, załóżmy, że ta, która jest za mną, jest z azbestu i stojąc twardo na gruncie, to mogę ubrać gumiaki, one będą łatwo do zmycia, nie będą miały sznurówek i nie ma problemu. Ale jeżeli bym usuwał ten azbest gdzieś w piwnicach, gdzieś być może na jakichś konstrukcjach, być może muszę wejść na drabinę, na rusztowanie, no to gumiaki nie są najszczęśliwszym rozwiązaniem. W związku z powyższym, z jednej strony buty bez sznurówek. Ciężko znaleźć dobre buty, które by się trzymały nóg i spełniały jeszcze inne warunki. Więc wymyśliliśmy kiedyś z jedną z firm, która w Austrii akurat wykonywała prace azbestowe, że zastosowali, przez to, że nie mogli znaleźć odpowiednich butów, zastosowali zwykłe buty robocze, ale które stosują tylko do prac azbestowych. I przeciętny pracownik ma dwie pary butów, jedne stosuje do wszystkich innych prac, a drugie tylko do azbestu. Więc po takiej pracy azbestowej, to nie jest do końca zgodne z przepisami, ale jakoś zgodne z logiką. Więc te buty, które stosuje do prac azbestowych, po pracy azbestowej szczelnie zamyka i one czekają na kolejną pracę azbestową.
I tu można by powiedzieć, że jesteśmy w miarę już przygotowani. Problem pojawi się tylko wtedy, co zrobimy, jak wyjdziemy ze strefy zanieczyszczonej. Bo zabezpieczyć się w miejscu zagrożenia to jest pierwsze primo, ale drugie, co zrobić, jak wyjść, jak się oczyścić, jak się przebrać. Bo jeżeli my zmniejszymy pomieszczenie, w którym będziemy zanieczyszczali azbestem, założymy centralki wentylacyjne, które wyciągają powietrze i wprowadzają nowe. Weźmiemy buty, które by potem nam nie uwalniały tego azbestu. Weźmiemy rękawice, które będziemy wyrzucali. Weźmiemy kombinezon przeciwpyłowy. Weźmiemy, nie wiem, okulary przeciwpyłowe i tak dalej, i tak dalej. Wszystko jest fajne, tylko problem pojawia się natury takiej, że potem wyjdę z tej pracy azbestowej, zdejmę ten kombinezon, tysiące włókien będzie w powietrzu, a ja zdejmę maskę i przebiorę się w ubrania albo prywatne, albo inne robocze. Więc idealnie byłoby, gdybyśmy przy pracy z azbestem miękkim zastosowali tak zwaną komorę dekontaminacyjną. W naszym kraju jeszcze takiej nie widziałem, ale niewykluczone, że znajdziemy. Najbliższa hurtownia, jaką znam, która takie komory sprzedaje, jest w Berlinie, ale nie będę Państwu polecał. Państwa sprawa, jak się zaopatrzycie, zresztą w zależności w jakim kraju wykonujecie tę pracę. Natomiast dobrze by było, żeby taką komorę dekontaminacyjną mieć. Znam jedną firmę, która sobie zbudowała taką komorę z uwagi na to, że nie ma jej w przepisach i ani w naszym kraju możliwości nie ma do kupienia. Swoją drogą ciekawi mnie, jak inspekcje pracy sprawdzają takie budowy z azbestem miękkim, jak na naszym rynku nie ma komór dekontaminacyjnych i jak uznają, że te prace są wykonywane zgodnie z zasadami. Ale to już jest inna bajka. Co to jest komora dekontaminacyjna? Komora dekontaminacyjna jest to prosta konstrukcja, można powiedzieć jak cep. Składa się z trzech pomieszczeń szczelnych. W pierwszym pomieszczeniu jest zastosowany odciąg. Można go zastosować na przykład z odkurzacza przemysłowego z filtrem HEPA, który wyciąga nam powietrze z tej komory. Jest tak zwane podciśnienie i my tam wchodząc wszystkie elementy azbestowe, które mamy na ubraniu, po prostu wzlatują w powietrze i są wyciągane. W tym miejscu ściągamy kombinezon, rozbieramy się, że tak powiem, na golasa i zostajemy tylko w masce. Wszystkie ubrania, które mieliśmy ubrane, wkładamy do worka, grubego worka z folii co najmniej 0,2 mm i to już jest odpad niebezpieczny.
Jak jesteśmy, że tak powiem, na golasa w tej części komory, wchodzimy do drugiej części komory, gdzie jest prysznic. Tam w masce bierzemy prysznic, spłukujemy z siebie pozostałości tych włókien azbestowych i wchodzimy do trzeciej części komory i ściągamy maskę. Maska może sobie tam wisieć, możemy ją zdezynfekować i przebieramy się w prywatne ubranie. Mówiłem przed chwilką o jednej firmie, ale sobie właśnie przypomniałem też drugą firmę. Jedna zrobiła taką komorę dekontaminacyjną z przyczepy kempingowej. Prosta konstrukcja, tak jak mówiłem, trzy szczelne pomieszczenia, w jednym ma być prysznic, a w pierwszym ma być dziura do podłączenia odkurzacza z filtrem HEPA przemysłowego. Więc jedna sobie zrobiła to z przyczepy kempingowej, druga zrobiła z takich trzech jakby skorup, jak są toalety toi toi. Połączyli w taki sposób, że można przechodzić między tymi pomieszczeniami. Czy to jest najlepsze rozwiązanie? Na pewno nie, ale jest dużo lepsze niż wyjście z takiej pracy, zdjęcie kombinezonu, w międzyczasie wdychanie tego azbestu i przebranie się w ubranie prywatne, a być może w tym czasie przeniesienie na tym prywatnym ubraniu włókien azbestowych do naszych domów, żeby jeszcze nasze rodziny to wdychały. Więc sprawa wydaje się skomplikowana, ale nie jest nie do ogarnięcia i nie wymaga nie wiadomo jakich nakładów finansowych. Śmiem twierdzić, że każdą, powiedzmy, średnią, może nie chcę powiedzieć, że małą firmę budowlaną, ale średnią firmę budowlaną zatrudniającą już kilka czy kilkanaście osób stać na coś takiego, zwłaszcza jak chce profesjonalnie się tym zajmować. Po drugie, nawet nie chodzi o to, czy nas stać, czy nas nie stać, ale każdy z nas dba o własne zdrowie i powinniśmy tak robić. Nie dlatego, że mówią to przepisy, tylko dlatego, że materiał jest paskudny i żeby jak najmniej się go nawdychać. Wyjątkowo dużo mamy syfu w powietrzu, jeszcze zależnie gdzie Państwo mieszkacie, ale wyjątkowo dużo mamy syfu w powietrzu, w jedzeniu, żeby jeszcze dodatkowo wdychać azbest, który no niestety już jest udowodnione wielokrotnie, że jest bardzo szkodliwy. Myślę, że w skrócie wyjaśniłem sprawę usuwania wyrobów azbesto, nie azbesto, tylko z azbestu miękkiego, czyli takich, gdzie azbestu jest więcej niż 15%. Metr sześcienny, licząc objętościowo takiego materiału, jest lżejszy niż tona i ten materiał jest złączony, azbest jest złączony w tym materiale z jakimś mniej trwałym materiałem niż beton i tym podobne rzeczy.
Jeżeli macie Państwo pytania, kontaktujcie się ze mną, z chęcią pomogę, ponieważ niektórzy twierdzą, że jestem fanatykiem, jeżeli chodzi o prace azbestowe, więc na pewno pomogę, oczywiście bezpłatnie, i podpowiem, jak pewne rozwiązania zastosować. Jeżeli ten temat Państwa interesuje, bądź prowadzicie firmę budowlaną, zachęcam do subskrybowania tego kanału, bo dowiecie się o wielu być może ciekawych rzeczach, a przynajmniej związanych z przepisami, z kontrolami i z tym, jak wykonywać pracę rozsądnie, bezpiecznie, żeby nie narażać się na uszczerbek na zdrowiu, jak również na mandaty z naszych pięknych i mądrych instytucji i wykształconych urzędników. To tyle na dzisiaj. Pracujcie bezpiecznie, trzymajcie się, cześć.